Nie, ale chyba ten kot to nie zapoluje na tego dużego ptaka.
Czego nie?
Myślisz, że może?
Oczywiście, że zapoluje. Tylko one wyczuły kota, a kot się chaszczami skrada.
Ale jazda. O, wyszedł, wyszedł. Masz to? A te bażanty tak wyglądają, jakby tam stały i się namawiały. I zastanawiały się, co zrobić.
Kot, kot próbuje oszukać. Niby, niby, że nie patrzy na bażanta.
Odwrócił uwagę. Ale ty widzisz te bażanty, bo ja tutaj to stąd je widzę. Ten bażant normalnie idzie w stronę tego kota. <clears throat> Kogut.
Bo nie chce go stracić z pola widzenia.
No tak, bo dopóki